Nie, tą podstawową karmę mają taką, nie? Tylko
No,
Tak, tak.
kupiliśmy na, na podróż,
kupiliśmy tego, tam
Także bardzo
no bo ciężko jest.
no.
mało, słuchajcie, żadnych tych, żadnych takich szyneczek, jakichś takich rzeczy.
Mhm, paróweczek, serków.
Po paru dniach próbowałam, oczywiście szyneczki, paróweczki są wykluczone zawsze.
Mhm.
Surowe mięso tak, natomiast takie przetworzone z konserwatami też.
Surowe, a kurczak surowy też?
Natomiast absolutnie żadne szyneczki i takie rzeczy, bo one mają ym, chemiczne różne tam dodatki dla
Mhm. Tak,
Tak.
kotów niedobre, tak?
soli mają za dużo.
Natomiast ym, przede wszystkim parę dni najlepiej nic nie dodawać, tak jak były karmione, żeby stres plus nowa karma nie spowodował, że zaraz będziecie latać
Mhm.
Tak.
do weta, bo one mają cudowne brzuszki cały czas, kubki przez od początku, nie było żadnych biegunek, nic, wszystko było super.
Mięciutkie.
Super.
To, to jest też rewelacja.
A na przykład takie rzeczy jak y, rybki jakieś takie surowe też, czy nie? Czy raczej...
Na
Raczej...
Ja bym jeszcze nie wchodziła w to.
spokojnie, chociaż niektóre ryby może trzeba na, na parze, czy tam
Tak, z ciekawości.
Mhm.
gotować, wiesz, tak lekko.
Aha.
Luboszku, serduszko moje. Jak ja będę o tobie myśleć, skarbie.
No.
No nie, no Luboszek jest w ogóle cudny, nie?
<laughs>
To jest... Już tak kurde, codziennie rano oglądamy te filmy.
Czekamy na Luboszka, nie? To jest...
<laughs> I już tak...
No to bierzcie trzy.
No, ale co rozdzielać z tego drugiego, no to już...
Nie. Już tak, już tak...
No to on sobie poradzi, no szybko znajdzie dom jako jeden kot. To byłaby ciężka decyzja, ale chyba warta.
Mega ciężko.
Chyba warta. Warta świeczki. No i co, dziewczyny, wy jedziecie? Jedziecie, moja ulubienica. I druga też. I druga też, to jest, to jest taki słodziak, to się w głowie nie mieści.
<laughs> Ale taki zakapiorek też, nie? Ona lubi.
Słodziaczek kochany, mądra.
Ona lubi dziabnąć.
A to kto jest? To jest Dobromirek, tak?
Gdzie je? Hihi.
A tu jest Lubosiek. Luboszek to wszystkim się podoba, ale on jest taki, taka bida właśnie, w sensie takim, że on powinien być z kimś, żeby nie...
Luboszku. Jest cudowny. Jest cudowny.
Tak.
On jest...
Cudowny jesteś, kochanie.
No.
Tak, on jest taki właśnie... O.
Ty masz tyle... Sama miłość to jest.
Aha.
No.
Taka pierdoła za przeproszeniem.
Tak.
<laughs> Ale taka słodka.
Tak. No. <laughs>
<laughs>
To, to, to jest inteligencja
On będzie taki śmieszny.
To, to jest tygrys.
chodząca.
To jest tygrys.
To, to jest, ona naprawdę, ona będzie z wami rozmawiać, ona wszystko będzie rozumieć. To jest,
Od razu do szkoły ją zapiszemy.
Tak. Tak, tak.
ona już jest po szkołach wszystkich, ona już może was uczyć.
Już z plecaczkiem pójdzie do szkoły.
Będzie wykładać.
<laughs> Ale zauważyliśmy, że w ogóle te pyszczki, bo na przykład y, Lubisia y, i, i Lubisia i y,
Dobrusia.
Dobrusie, Dobrusie.
Dobromirek, nie, Lubisia i, i, Lubisia i Luboszek mają takie same pyszczki.
A, Dobromirek. A, takie krótsze.
Krótsze.
Tak, tylko u niej tak nosa nie widać, bo ma inną maszczenie, nie?
Tak.
Aha.
Inną tą.
A Dobromirek i Dobrusia mają też takie dłuższe.
Takie pociągłe.
<laughs> Tak.
No.
I te oczka takie typowo kocie.
To są wymieszane. Kto was tak pomalował? Kto was tak pomalował pięknie, co?
Boże, nas tak pomalował.
O, i do, <laughs> patrzcie,
Kto was tak
<laughs>
skoczył prosto w miskę.
pomalował?
Nic się nie stało, Dobromirku.
<laughs> To jest, to jest Luboszek.
Luboszku. Nic się nie stało.
<laughs> O, ten też jest mądry kotek, bardzo
No.
Tak.
kochany, mądry koteczek.
Żbik.
Tak.
Język.
No i co dziewczyny, no? Tyle żeśmy były. Jeszcze was musimy, a nie, nie zważymy was, bo waga jest w tamtym pokoju, niestety.
Może mo- mogę dzwonić i pytać?
Tak, oczywiście.
<laughs>
Właśnie, muszę zaraz jeszcze książeczkę wam uzupełnić. Nie są jeszcze, bo... Nie. Rysiulka przybiegła się ze mną przywitać. Chodź, Rysiuleczko. Cześć, malutka. O tak, ślicznie. Ojejku, kto tak strasznie, kto tak piści, kto tutaj tak piści? No maleństwo, maleństwa moje dwa, piękne kociny kochane. Niuńka, cześć, cześć maluszki, głodne kotki, głodne słoneczka. Będziemy robić wszystko. Wy jesteście takie kochane, takie śliczne, takie słoneczka, takie kochane. No, już słoneczko. Zamykamy, bo już jest chłodno, wiesz? Chociaż tu w pokoju jest cieplutko. No i co, bierzemy się, żabko, za te wszystkie nieprzyjemności. Tak mi przykro. Już czekaj, dam dziewczynkom jeść. Dzień dobry. Dzień dobry, słoneczko. Czekaj. O. O, proszę, nie może być. Kto to leży taki wyluzowany? Kto to? Chcesz pochodzić troszkę po korytarzu? No to chodź. Czekaj, zasłoniłam? Zasłoniłam, dobrze. Mm, kto tutaj zagląda? Pieski? No zobacz, pieski. Pieski tu są. O, Luboszek też wyszedł. Tylko nie, tylko nie wyjdźcie do piesków. Nie bój się, Fikunia. Boisz się? <laughs> Poszła. Kto tak rozsypał tu żwirek, powiedzcie? No. Nie ma dziewczynek? Nie ma dziewczynek. Nie ma, tak? Czekajcie, zgasimy tu światło, bo taka wściekła mucha lata. Niech sobie wleci do łazienki. Czekaj, chodź. Niuniek, proszę z powrotem. Idź z powrotem, idź. Idź do pokoiku, idź. Tak jest. O.
I co, niuńki, nie macie siostrzyczek? O, mamunia nam zginęła. A tak ładnie leżała. Co, kochanie? Co, ptaszynko? Nie ma siostrzyczek, tak? Ojej, chodź do mnie troszeczkę. Chodź, ten mały tutaj rozrabia. Tak? Gdzie ty jesteś, maluchu? No gdzie? Gdzie ty tam jesteś? A ty, łobuzie. Cio, kochanie, tęsknisz za siostrzyczkami, tak mi przykro, wiesz? Moje maleństwo. Dobrze, że masz braciszka. O tego, tego łobuziaczka pięknego. Dobrze, że masz braciszka, tak, kochanie, tak, śliczności. Tak, mój kochany Dobromirku. O, o, o. No, nie chcecie być tam, nie chcecie już, tak? Co, słoneczko? Co, kochanie? Co, maleńki? O, jaki ty jesteś kochany, już mruczysz, tak? Ten, <laughs> ten plecak, słuchajcie, to jest po prostu przebój w kocim pokoju. No dlatego pewnie, że to jest coś innego, nie? To co, dajemy jedzonko? Chodź, kochanie, dajemy ci jedzonko. Skąd wiesz, gdzie tam jest jedzonko? Skąd wiesz? Tutaj będziemy dawać kotkowi jedzonko, tak? Już przynoszę, już, kochanie, już przynoszę. O, jak mruczy. Jakie one są słodziaki. Jakie kochane, tak bym chciała, żeby też już miały taki dobry domek. Chłopaczki całe szczęście mają siebie i mogą dokazywać, zobaczcie. Ja wiem, że może tak sobie pomyślałam, że może po prostu ludzie się boją właśnie czegoś takiego. No ale trzeba patrzeć też na dobro kotków. Zobaczcie, one mają siebie, mogą sobie... O, to jest dla nich sens w tej chwili życia. No ja ich naprawdę nie mogę rozdzielić, dopóki, dopóki są jeszcze tacy mali. Może jak będą więksi. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie, bo przecież ten e, tutaj <clears throat> Dobromirek, no to już jest kawał kota. Już taki duży chłopak. O, słuchajcie, ten plecak. Trochę może go szkoda, ja nie wiem, czy, ale no na razie nic nie zniszczyło. To jest po prostu przebój. <laughs> Sens życia. O, sens życia, że są razem. <laughs> Ojejku, jak się popisują. <laughs> Widzicie? I ta mata położona w ten sposób dopiero ma sens. To jest dopiero fajna zabawka. Ludzie to nie potrafią jednak wymyślić czegoś fajnego. Trzeba po kociemu przerobić. <laughs> To było piękne. Super skarby moje. Pięknie się bawicie. Co ty? Co ty, niuniu? <laughs> No pięknie. No i zobaczcie, no oni, no takie są losy kocie, no nie widać po nich, tak, żeby oni tęsknili, szukali dziewczynek. A właśnie nic nie wiem, czy dojechali, czy nie dojechali. Już późno. Pewnie dojechali. Tylko nie dali znać, musimy zapytać. O ty, o ty maluchu. <laughs> Coś pięknego, coś pięknego. No dobra, słuchajcie. Czekamy. Czekamy na najlepszy los dla tych dwójki dzieciaczków, nieświadomych tego, że nie mają jeszcze swojego stałego miejsca. No nie mówię już o Miłce, no bo to, to już jest w ogóle. Liczę na cud. Liczę na cud, bo Miłka nie ma propozycji, Rudaski nie mają i Rysia. Same cudne koty. No, Miłka jest cudna, wiadomo, trudna. Rysia jest łatwa, ale też wymaga chwili. Jest wspaniała Rysiunia, wspaniała. Dla takiej osoby, która daje jej czas, jest wspaniała. A na rudasy to w ogóle czyste złoto. Czyste, normalne złoto. <laughs> Można bez końca patrzeć, jak oni się bawią. Dobranoc.